Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę Informacje. Narcyz nie jest prawdziwym człowiekiem. Narcyz nie jest prawdziwy. Narcyz nie jest autentyczny. Nie jest oryginalny. Nie jest wyjątkowy. Narcyz jest jedynie imitacją, hologramem tego, czym chciałbyś, żeby był. Narcyz będzie kimkolwiek tylko zechcesz. Stanie się taki, by być dla ciebie atrakcyjnym, by spełniać twoje kryteria. Narcyz będzie interesował się tym, co ty. Będzie lubił to, co ty. Dla niego jesteś jedynie wzorem, wzorem do naśladowania. A narcyz cię kopiuje, naśladuje cię, symuluje twoje upodobania. Narcyz nie posiada własnej tożsamości. Nie posiada cech, jakie ma każdy normalny człowiek. Narcyz jest po prostu tym, czym chcesz, by był. Staje się czymkolwiek chcesz. Ale gdy już się taki stanie, to tak naprawdę również nie jest jego prawdziwa tożsamość. To tylko symulacja. To tylko imitacja. Hologram. Aktor odgrywający rolę. Narcyz udaje. Wyświetla ci kogoś, kim nie jest. Zwodzi cię. Nabierasz się na jego podstęp. Sprawia złudne wrażenie.
Narcyz przedstawia ci różne uczucia, różne emocje, cechy, zalety, które tak naprawdę są dla niego jedynie grą, jedynie fantazją, jego wyobraźnią. Narcyz postępuje tak dla własnej rozrywki. To sprawia mu przyjemność lub po prostu jest to zaprojektowane tak, by cię oszukać. Narcyz celowo sprawia, że wierzysz w coś, co nie jest prawdziwe, że wierzysz w coś, co nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Postępuje tak dla własnych korzyści, dla własnych zysków. To, w co uwierzyłeś, nie istnieje. Ta osoba nie istnieje. Taki narcyz nie jest naprawdę, nie jest taki, jaki myślałeś, że jest. Narcyz wyparł się swojej własnej tożsamości bardzo dawno temu. I na dzień dzisiejszy nie ma żadnego kontaktu, nie ma żadnego połączenia z jego prawdziwą, własną tożsamością. To, co pozostało, wszystko, co pozostało, to jego fałszywa tożsamość, jego maska, jego iluzja. Narcyz może tylko udawać, może imitować, odgrywać wiele różnych rzeczy po to, by cię oszukać, po to, byś uwierzył w jego podstęp. Narcyz musi cię przekonać do tego, byś uwierzył, że tak jest naprawdę, byś uwierzył, że jest prawdziwy. Jeśli uda mu się sprawić, że uwierzysz w to, że jest prawdziwy, wtedy przekazujesz, oddajesz mu władzę nad sobą, oddajesz mu kontrolę nad sobą. Wtedy już narcyz ma nad tobą władzę. Wtedy jest w stanie bezpośrednio wpływać na twoje zachowanie. Wtedy narcyz może już bezpośrednio wpływać na bieg, na rozwój wydarzeń.
W chwili, gdy stajesz się świadomy, że nie masz do czynienia z prawdziwą osobą, to narcyz nie ma już nad tobą władzy. Nie jest już w stanie wtedy na ciebie wpłynąć. Nie jest w stanie na ciebie wpłynąć, gdy już w niego nie wierzysz, gdy już go nie akceptujesz, gdy już nie wspierasz jego iluzji, jego fałszywej tożsamości. Kiedy masz już władzę nad sobą samym, kiedy znasz już prawdę, to narcyz nie może już cię oszukiwać. Wtedy już jego podstęp nie działa. Wtedy wiesz, że nie jest prawdziwym człowiekiem. Narcyz żyje w Matrixie, w swojej bańce, w sztucznej, alternatywnej rzeczywistości. Narcyz żyje w świecie kłamstw, żyje w fałszywym świecie. Narcyz żyje tam z różnymi interpretacjami, z przeróżnym innym wypaczonym znaczeniem, odbiegającym od rzeczywistości. Jego świat nie ma nic wspólnego z prawdą. Jego świat nie ma nic wspólnego z faktami. Narcyz jest nieustannie w opozycji do faktów, w opozycji do prawdy. Zaprzecza im i się ich wypiera. Narcyz żyje w kłamstwie. Narcyz żyje kłamstwem i ma to na celu oszukanie cię. Narcyz żyje z dala od rzeczywistości. Jest od niej odklejony. Jest wykolejony. Żyje tylko w swoim świecie. Żyje w Matrixie, gdzie panują tylko jego zasady, tylko jego fakty i jego prawda, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Jego świat kłamstw istnieje po to, by zapobiec ujawnieniu tego, kim jest naprawdę. Jego fałszywa tożsamość została stworzona po to, by jego kłamstwa nigdy nie ujrzały światła dziennego.
Jego fałszywa tożsamość została stworzona po to, by jego prawdziwa tożsamość nie ujrzała światła dziennego, by narcyz nie został zdemaskowany, by nikt nie poznał się na tym, jaka jest jego natura, jaki jest jego prawdziwy charakter. Odkąd narcyz stworzył fałszywą tożsamość, stopniowo stawał się coraz bardziej oddalony, odłączony od tego, kim jest, kim był naprawdę. Narcyz nie ma połączenia z własną tożsamością. To, co istnieje, to jedynie jego fałszywa tożsamość, która tak naprawdę nie istnieje, ponieważ nie jest prawdziwa. Można uznać, że w taki sposób narcyz jest oddzielony od swojej duszy. Jest oddzielony od spraw duchowych czy bezcielesnych. Dlatego narcyz nie jest w stanie stworzyć własnej intelektualnej czy emocjonalnej energii. To ma wpływ na jego umysł, ma to wpływ na jego sposób myślenia. To sprawia, że narcyz nie czuje inspiracji, nie ma pasji, nie odczuwa pewnych emocji czy ich natężenia. Nie jest w pełni świadomy. Nie zdaje sobie sprawy, że utracił połączenie z własną tożsamością, z własną duszą. Narcyz żyje, ale tak naprawdę nie jest w pełni żywy. To jedynie namiastka marnej egzystencji. Narcyz zatracił człowieczeństwo. Zatracił cechy ludzkie. Nie posiada uczuć wyższych. Jest do nich niezdolny. Nie ma współczucia, nie odczuwa żalu, nie ma sumienia. Jest niezdolny do miłości. Jest niezdolny do wytworzenia więzi z drugim człowiekiem. Narcyz zatracił to, co odróżnia nas od gadów. Narcyz zatracił to, co odróżnia nas od materii nieorganicznej, od związków chemicznych.
Narcyz utracił zdolności, by pozyskać i zastosować określoną wiedzę czy umiejętności. Utracił zdolność komunikacji z tym, kim jest naprawdę. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie ma połączenia ze swoją duszą, którą odrzucił, którą uznał za nieodpowiednią, zawadliwą, którą uznał za nie do zaakceptowania. Dlatego właśnie narcyz może kontynuować życie w alternatywnej rzeczywistości, w świecie fantazji. Narcyz odrzucił własną duszę, własną tożsamość i nie jest w stanie poczuć spokoju i spełnienia, niezależnie z kim lub z czym miałby do czynienia. Narcyz nie ma duszy, która mogłaby połączyć go z człowieczeństwem, która mogłaby połączyć go z troską o dobro ludzkie, która starałaby się mieć na względzie dobro ludzkie. Obecnie jedynym sposobem, w jaki narcyz osiąga spełnienie, są inni ludzie. Narcyz zwyczajnie polega na wykorzystywaniu innych ludzi. Wkracza w ich życie, by kraść ich energię, by się nią pożywić. Narcyz okrada cię z twojej siły, z twojej energii, z twojej witalności. Okrada cię z siły fizycznej i umysłowej. Dlatego narcyz tak właściwie żyje poprzez ciebie i żyje dzięki tobie. Jest zmuszony żyć poprzez słuchanie, oglądanie ciebie, czy czytanie o twoich zainteresowaniach, pasjach, czynnościach. Narcyz nie interesuje się tym dla siebie. Nie robi tego dla siebie. Nie robi też tego dla ciebie. Narcyz doświadcza życia poprzez ciebie.
Gdy tak robi, gdy tak postępuje, to łączy się z tobą, z twoją duszą, pozbawia cię twojej energii, twojej witalności, twoich sił, zarówno umysłowych, jak i fizycznych. Dusza ma za zadanie osadzić umysł człowieka w rzeczywistości. Dusza ma na celu ugruntowanie umysłu osoby w stanie rzeczy, okoliczności, jakie faktycznie istnieją. To właśnie nadaje człowiekowi cel. To jest właśnie coś, co nas motywuje, co nas zachęca, by dobrze, by właściwie postępować. Jest to powód egzystencji człowieka. Bez duszy i bez powodu, bez celu. Narcyz nie ma współczucia. Nie jest życzliwy, nie jest dobry. Narcyz wyparł się swojej duszy i swojej tożsamości. Odrzucił je. Nie zaakceptował ich z powodu bólu i cierpienia, z powodu traumy, jakiej doświadczył. Wyparł się tego, kim był, by móc pozyskać uwagę, by posiadać wiele tożsamości, dzięki którym żyje poprzez innych ludzi. Narcyz imituje innych ludzi, upodabnia się do nich, naśladuje ich, kopiuje ich cechy, zachowania, gesty, słowa, mimikę. Staje się tym, kim chciałbyś, by był. Mówi ci to, co chciałbyś usłyszeć. Jeśli narcyz uważa, wie, że coś jest dla ciebie atrakcyjne, to właśnie takim się staje. Jeśli wie, że coś lubisz, to też będzie to lubić. Jeśli się czymś interesujesz, to narcyz też będzie się tym interesować. Służysz mu za wzór do naśladowania, który następnie narcyz kopiuje. Narcyz żyje poprzez ciebie, poprzez twoje doświadczenia.
Narcyz nie ma żadnych własnych doświadczeń. Jest zmuszony żyć poprzez ciebie. Jest zmuszony żyć poprzez innych ludzi. Jest zmuszony kraść twoją energię. Narcyz jest nieustannie zmuszony walczyć o przetrwanie. Jest ciągle w trybie przetrwania. Narcyz kradnie twoją energię, ponieważ nie jest w stanie wyprodukować własnej. Narcyz nie posiada duszy, tak więc nie posiada również energii, pozytywnej energii. Jest pustka, czarna dziura. Wypełnia go negatywna energia, niskie wibracje. Jest niczym emocjonalna, uczuciowa puszka Pandory, kłębek wstydu, gniewu, zazdrości i nienawiści. Narcyz jest wiecznie nienasycony, nieusatysfakcjonowany. Zawsze chce tylko więcej i więcej. To właśnie dlatego, że jest pusty, jest dziurawy, jest niczym studnia bez dna. Ile w niego nie wlejesz, to zawsze wycieknie. Nie jest w stanie być usatysfakcjonowany. Nie ma takich zdolności. Narcyz nie ma zdolności do tego, by odczuwać zadowolenie. Dlatego właśnie jest zmuszony żywić się twoją energią. Dlatego jest zmuszony kraść twoją energię. Narcyz żywi się twoim bólem i cierpieniem, twoimi trudnościami, twoją irytacją. Jest zmuszony cię prowokować do negatywnych zachowań. Prowokuje cię, byś czuł się niekorzystnie, by wyzwolić w tobie negatywne uczucia. Dzieje się tak, ponieważ narcyz odrzucił swoją tożsamość, odrzucił swoją duszę, odrzucił człowieczeństwo. To, co mu pozostało, to puste naczynie. To, co mu pozostało, to pustka, którą desperacko usiłuje czymś wypełnić. Jednak jego apetyt jest niepohamowany i nic nie jest w stanie go nasycić.
Narcyz jest zmuszony stworzyć alternatywną rzeczywistość, fałszywy świat, gdzie ma więcej kontroli, gdzie ma na coś wpływ. W tym świecie może tworzyć dowolne własne interpretacje, może nadawać czemuś zupełnie inny sens, może zamieniać prawdę w kłamstwo, a kłamstwo w prawdę. W tym świecie to narcyz ma kontrolę. Ma władzę nad procesami, które definiują określone znaczenie. To daje mu siłę. To daje mu moc, by wpływać w określony sposób na zachowanie innych ludzi i na bieg, na rozwój wydarzeń. Narcyz nie chce zaakceptować rzeczywistości taką, jaka jest. Narcyz nie chce mieć do czynienia z prawdą. Nie chce mieć do czynienia z faktami. Narcyz nie chce mieć połączenia z własną tożsamością. Dzieje się tak, ponieważ narcyz uważa, wierzy, że jego własna tożsamość była niewystarczająca i go zawiodła. Narcyz odrzucił własną tożsamość, uznał ją za nieodpowiednią, uznał ją za wadliwą. Nie mógł jej zaakceptować. Stało się tak, ponieważ narcyz doświadczył rzeczy, przez które nie chciał przechodzić. Z tego powodu przeciwstawił się sam sobie. Zbuntował się przeciwko własnej tożsamości. Kiedy zrozumiesz, że narcyz utracił swoją wrodzoną naturę, utracił swoje niezbędne cechy, wtedy zrozumiesz też, dlaczego funkcjonuje w taki sposób. Wtedy zrozumiesz, dlaczego nie jest prawdziwym człowiekiem, dlaczego nie jest w stanie doświadczać współczucia i żalu z powodu twojego nieszczęścia, dlaczego nie podziela twojego punktu widzenia, twoich uczuć i twojego zdania.
Wtedy zrozumiesz, dlaczego nie możesz połączyć się z narcyzem i nadawać na tych samych falach. To niemożliwe, ponieważ mówisz do ściany, mówisz do zewnętrznej tożsamości, do hologramu, który tylko nadaje, ale nie odbiera. Nie możecie nadawać na tych samych falach, bo narcyz nie ma anteny odbiorczej. Mówisz jedynie do jego bariery ochronnej, chroniącej jego mnogie tożsamości. Narcyz nie ma połączenia z własną tożsamością. Wyparł się jej dawno temu. Odrzucił ją, a to, co pozostało, to maszyna czy ciało pozbawione duszy. Coś, czemu brakuje charakteru. Coś, co jest pozbawione osobowości. To coś, co pozbawione jest ludzkich uczuć, ludzkich cech i odruchów. To coś, co pozostało, to narcyz, psychopata. To, co czyni nas ludźmi, to nie nasz umysł, ale nasze serce. Nie nasza zdolność myślenia, ale nasza zdolność do kochania. Henri Nouwen. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.